Eluwina, tutaj Minetes, witam w kolejnym odcinku Genshin Daily. No, zaczynamy standardowo od sprawdzania tutaj tych, takich, tych, o, to będzie dobra postać. To będzie dobra postać, nie wiem czy ma, ale czuję to. Mamy coś takiego, zbieram szybciuteńko. Pyk. To mamy event cicho. A to już zrobiłem, to wyjebane. To trzeba. To chyba ostatni dzień jest, także idziemy żegnać się z Libenem. Aby jeszcze można było coś dostać od niego. Mordo, kurwa! <laughs> Nice! Jak już przy tym jesteśmy, to widzę, że mogę zmienić. Pyk. No i co? No i zmieniłem komisjonki z Mondstadtu na Liyue, bo mi już wkurwiało, jak z Elonem Muskiem ciągle musiałem komisjony jebane dostawać, ani z Carowiczem. No i widziałem, że tutaj jest więcej achievementów za wykonanie komisjonów i mi jeszcze trochę brakuje, także najpierw tutaj się skupimy i będziemy robić. I tam tak, Diamond is Unbreakable. To najpierw tutaj pójdziemy po kolei. Challenge, kurwa. Dawaj, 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 dawaj! Dawaj, mundurki się przydadzą. Superancko, kurwa.
左右ルコ。形は精神と共にあれ。
Pyk. Pyk. A to wszystko? A, dupa, kurwa. Eee, kurwa. Ja tego nie znoszę. Kurwa, nie macie pojęcia nawet. No. Spierdalaj spać, bo cię rozjebę matkę. Gościu. Gościu, bo cię zaraz zabiję, kurwa! Dawaj, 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 dawaj! No. Leci, leci! Kurwa.
や、雨描きがたし。
No, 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 no! Dobrze, dobrze. Kurwa! Nie pierdol mi, kurwa. No. Ty. Ciekawa technologia, że to lewituje nad ziemią. Ale kwestior wykonany. Okej. No.
Okej. No się kurwa to jakoś podejrzeć. No jak mam niby to kurwa sprawić? Halo! Tak samo kurwa wygląda. Blue. To jest ten. No! Kurwa! Dawaj kasę, kurwo. Dawaj, dawaj, kurwa. No. Gimme! Kurwy! Rozpierdolungo! Nie spierdalaj mi tu nawet. Bo ci zaraz rozpierdolę stanowiska, gościu.
天道ここにあり。
Pyk. Ciach.
暗山八九。
両弦の蝶。
Aj. No, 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 no. Dawaj, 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 dawaj.
この件はわかるかい？
6308式ユニット。安全距離確認。
No. Rozpierdalasz się. Typo, kurwa. No ej! Kurwa, namierzanie w gęsinie, nie? Pierdolę. I co to wpada? O, u, u, u. Ale chuj, że to akurat kwiatek. Ne. No rozpierdalaj się, rozpierdalaj się, kurwo!
無双の風。
天道ここにあり。
Tak.
剣女盤石。
Nie teleportuj się, bo dojadę zara.
描きがたし。
Zajebią go. U, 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 u. Ale szkoda, że to piórko. Goblet of Eonothem. Gówno. Ładuj, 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 kurwa!
6308式ユニット吸引テスト開始。
No, no.
6308。
天理チョーク。
Rozpierdalaj go! Rozpierdalaj go, dziewczyno!
7号式モジュール。
五感奥義雨描きがたし。
Tago!
天道万象。
I meteor! A, nie dobiło.
いや。
Skurwiego syna. A. Kto wie? No to co, sprawdzamy, nie? Najpierw było to. O kurwa. A to nie mam już tego czym pakować. A, tak, tak, tak. Tak dobrze, bardzo dobrze.
Uuuu, ale czemu akurat def ulepszyło? No, mam nadzieję, że tutaj będzie już lepiej. Aj! Za dużo ode mnie wymagacie kasiorki. A! Dobra, nie będzie. Znowu ten def, kurwa, pierdolona mać, no.
た船は港に。
Zamknij się! No to chyba tyle. Tyle po naszym połowie artefaktów zajebistych. Także Naura.